Witam wszystkich. Chciałem Wam powiedzieć trochę o roślinach miododajnych, jakie w tym roku posadziłem, w zasadzie też i w tamtym. Było to dziesięć akacji i dwanaście lip Moltkiego. Powiem Wam, wszystkie się przyjęły, akacje trochę z problemami, lipa bardzo dobrze, ale to Wam później pokażę. Głównie chodzi o to, że tak, no pszczół jest coraz więcej, pożytki coraz jakby słabsze, pogoda tym bardziej jeszcze coraz ba- bardziej w kratkę. No i tak jak w wędkarstwie, jeżeli nie zadbamy też o, o swoje jakby pożytki, to też i no, pszczoły nie będą miały skąd nosić, nie będzie te, tego miodu, o który tak przecież nam najbardziej chodzi. No i, i trzeba coś robić dla nich. Tutaj kupiłem właśnie, teraz przyszło dopiero, wprawdzie zamawiałem już dawno, miało być na początku w połowie kwietnia, później początek maja, wyszło koniec maja. Tutaj mamy sto sześćdziesiąt osiem sztuk lawendy i czterdzieści dwie sztuki szałwi. Sadzonki. Dzisiaj będę je sadził i powiem tak, jest to bardzo fajna, miododajna roślina pod tym względem, że małe wymagania glebowe, gleba w zasadzie zasadowa, tam wystarczy zrobić, przekopać, dać trochę trociny, dolomitu i już fajnie ona rośnie, nie trzeba tego podlewać, w zasadzie na glebie suchej fajnie to rośnie. Uprawa tego w zasadzie nas jest bardzo prosta, bo szałwy nie robimy nic, lawendę w jesienią wycinamy pędy, ono później nam trochę odbije, wiosną odbija nowy, nowy krzew i to wszystko. Żeby kwitła nam lawenda na przykład dwa razy, to po, po kwitnięciu pędy kwiatowe wycinamy i ona automatycznie jakby odbija. Oto jest właśnie lawenda, tutaj o te wszystkie sadzonki, a tu jest szałwia. Odbija nam to fajnie, pięknie wtedy i znowu zakwita, już nie takim dużym kwiatostanem, ale, ale znowu kwitnie, no i pszczoły też mają co nosić nawet w sierpniu, gdy drugi raz zakwita, wtedy kiedy już ten sobie pyłek noszą na, na zapas zimowy. Także powiem Wam, warto sadzić, nie, mniej narzekać, a więcej sadzić zawsze. Czy to coś pomoże? No nie wiadomo, na pewno nie zaszkodzi, a coś tam tym naszym właśnie pszczółkom da. Tam daleko widać oddali, o widzicie rzepak, na które moje pszczoły latają. A tutaj dzisiaj po południu będę zabierał się za sadzenie. I tak, jeszcze co z tego. Takie sadzonki, jeżeli sadzimy takie małe, żeby nam fajne wyszły później krzewy, bo to jest bylina wieloletnia, to o takie jak sadzimy, po dwóch tygodniach to one powinny być przyrost ich około dwukrotny. Przycinamy je tak na pięć centymetrów. Wtedy ona nie idzie do góry, tylko ładnie się krzew rozrasta na boki i mamy ładny krzew i wielokwiatowy. Także zaraz później Wam jeszcze zaraz pójdziemy, pokażę Wam z tą akacją, która trochę się przyjęła, trochę się nie przyjęła, w zasadzie się przyjęły, no ale tak trochę z problemami i te lipy Moltkiego, które ładnie się przyjęły, widać, że będzie, będzie z tego coś. Tutaj mamy te moje dwie akacje, tutaj rosną przy drodze, resztę dziesięć następnych w innym miejscu i tak przejdziemy, pokażemy tak z tymi, o, chciałem wam pokazać głównie z tymi moimi akacjami. Akacja ładnie się przyjęła.
Tutaj widać przyjęcie jest bardzo fajne, jedna, druga, trzecia. I tutaj były problemy z akacjami, które są, o, tutaj. W zasadzie są dwa badyle, widzicie? Uschły u góry, ale, ale odbijają na dole i myślę, że coś jednak z tego będzie. Nie wiem, czemu się nie przyjęły. Trudno mi powiedzieć, no ale widzę, przyjmuje się, odbijają. O, i tutaj jest druga tak samo. Jest badyl, złamał się, ale tutaj mamy, że o, odbija się ładnie. Chyba coś z tego będzie, zobaczymy. No lepiej, żeby coś było. I tak samo jeszcze jedna. Właśnie z trzema miałem takimi akacjami trochę problem. Tu na dole ładnie, ładnie, ładnie idzie. Góra usechła wcześniej, ale odbija od dołu. Także coś z tego będzie. No, myślałem, że to już do wykopania, do wyrzucenia. I na koniec jeszcze pokażę Wam, zaraz przejdę w drugie miejsce, tam gdzie posadziłem tych następnych dziesięć lip. W tym roku mam nadzieję tam jeszcze dosadzić dziesięć, także będzie w sumie dwadzieścia dwa, no to już myślę tak całkiem, całkiem fajnie. No, także zobaczymy, co z tego będzie. No i to jak Wam mówiłem, to ja mam posadzonych tych dziesięć lip, resztę dosadzonych z tych pozostałych dwunastu. W dwóch rzędach po pięć, tam jeszcze zostanie miejsca, mnie trochę to dosadzę. W tym roku jak dobrze pójdzie. Wszystkie się przyjęły fajnie. Tam dwie trochę są obtarte przez rogami, przez koziołka, bo tutaj, o tutaj w Olszynie sobie miał nocleg zimowy. No i tak przychodził wiosną, ocierał mi trochę, ale jak to lipa, to tam nic się strasznego nie dzieje. Ładnie się wszystkie przyjęły i, i, i mam nadzieję, że będą już w tym roku można drugi rok kwitły. Wiesz, mam trzydzieści arów dosadzone faceli. Posadziłem trochę za wcześnie, bo to było trzydzieści arów siane piętnastego kwietnia. piętnastego kwietnia było zimno, brzydka pogoda. Ta facelia nie wschodziła, ziele mi przybiło bardziej. No ale jak widzimy, no jest tej faceli trochę, ale równie dużo ziela. Co z tego wyniknie? <laughs> Zobaczymy. Także co? Najważniejsze, aby coś robić dla tych naszych pszczółek, żeby miały co robić. Jak one będą miały co robić, to i my będziemy mieli co, co z tego pożytek. Także tyle by było na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. Mała dogrywka będzie. Pokażę Wam, jak się przyjęły te wszystkie lawendy. Jak tu widać na tym poletku, wszystkie lawendy ładnie się przyjęły, ukorzeniły. Rosną ładnie do góry. Tutaj też jeszcze pokażę Wam, jak wygląda szałwia. Szałwia też widać, jak widać, wszystkie sadzonki się je przyjęły. I powiem tak, sadziłem to dwudziestego szóstego maja, dzisiaj mamy jedenastego czerwca, także wszystkie są przyjęte.
Na koniec jeszcze, tak jak widać tutaj, w połowie zostaną przycięte, gdzieś może za dwa trzy dni, tak żeby krzew nie rósł do góry, ale się ładnie rozkrzewią na boki, wtedy będzie więcej tych łodyg, na których będą kwitły kwiaty. To jeszcze Wam pokażę, sadziłem z własnych nasion kociamiętkę, to jest jedna, druga i tak w tym rządku dalej. Były sadzone do doniczek nasiona, następnie wysadzane sadzonek. Trochę było problemów z przyjęciem, trochę wypadały, ale w większości się przyjęły. Także później powinno by to wszystko ładnie mniej więcej wyglądać. Część tutaj, część jeszcze w drugim miejscu jest posadzone. Także to, tak to mniej więcej wygląda. Dzięki wszystkim za uwagę, trzymajcie się. Na razie, cześć.